Zadanie aptekarz. Treść jest dość skomplikowana, więc zapewne chwilę się zastanowimy nad tym, o co chodzi w treści w ogóle. Mieliśmy jakieś pałki wodne, które chyba rosły i to był ciąg, a, żeby mieć z treści trzydzieści pięć, czterdzieści dwa, dwa i, i coś chyba jeszcze. To, okay, dziękuję.
Pięćdziesiąt sześć.
I to są wysokości moich pałek wodnych, które rosną. To jest, to jest chyba koniec łatwej części zadania. To co, to, co się dzieje dalej, to są rycerze. I teraz każdy rycerz ma swoją konstelację gwiazd. Ja tą konstelację gwiazd sobie wyobrażam sobie jako po prostu worek z liczbami. Tak? Jeden rycerz przychodzi z jednym workiem. Jed, jeden rycerz przychodzi z jednym workiem liczb. Tak, widzę test przykładowy, ale, ale myślę, że mi się nie przyda. Dziękuję. Y, przychodzi z workiem liczb i teraz to są jego gwiazdy, które jak przyłoży do każdej z, z tych liczb z pałek wodnych, to one się przekształcą w coś innego. I teraz chcemy znać sumę tego czegoś innego na pewnym przedziale, który on zebrał. Powiedzmy, że to jest rycerz, który ma takie liczby jedenaście, trzynaście i jeden i on zgarnął pałki wysokości trzydzieści pięć i czterdzieści dwa. No to żeby wiedzieć, jak bardzo on wygoi sobie te rany, które miał na wojnie, to musimy rozbić sobie trzydzieści pięć na czynniki pierwsze, na, na jakie są dzielniki trzydziestki piątki, czterdzieści dwa jakie są dzielniki i teraz to jest jeden, to jest pięć, trzydzieści pięć na pięć to chyba siedem i trzydzieści pięć, to chyba są wszystkie, te czterdzieści dwa ich jest dużo. jeden, dwa, trzy, sześć, siedem, czternaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści dwa, jeśli dobrze pamiętam. No więc przychodzi z tym, z tym worem swoich liczb, swoich gwiazd, tak, to są gwiazdy z jakiegoś powodu. I zastanawia się w tym zbiorze dzielników, który tutaj jest, jakie są wielokrotności jedynki. No to wszystkie to są wielokrotności jedynki, więc sumuję sobie wszystko. E, ups. I mu wychodzi wynik,
Czterdzieści osiem.
dziękuję, czterdzieści osiem. I podchodzi sobie z jedynką do czterdzieści dwa i wszystkie to są wielokrotności jedynki, więc sumuję sobie je wszystkie. I to jest też ileś.
Dziewięćdziesiąt osiem.
Dobrze umiecie czytać. Ok. No więc z takim worem on przekształca sobie te liczby w takie leczenie ran z tych pałek. No i to, co nas interesuje, to suma tych wartości. Bierzemy sobie czterdzieści osiem i dziewięćdziesiąt osiem i mówimy, że w takim razie ten rycerz czterdzieści osiem plus dziewięćdziesiąt osiem, e, sto pięćdziesiąt sześć nam wyszło, jeśli się nie mylę. No to w takim razie wynik dla tego rycerza, dla takiego przedziału to jest sto pięćdziesiąt sześć, jeśli się nie pomyliłam w obliczeniach, które wyszło. Była tam jedynka w tym worze, więc być może warto jeszcze zobaczyć, co się dzieje, jak tej jedynki tam nie będzie. Przeróbmy sobie nieco ten zbiór. To i to zmażę. To w takim razie przeróbmy sobie jedynkę na dwójkę. No i zastanówmy się, dla mojej gwiazdy dwójka, co ona, co ona mi zbierze z tych moich dzielników z trzydziestki piątki. Czyli jakie są wielokrotności dwójki, które są równocześnie dzielnikiem trzydziestki piątki. Nie ma takich żadnych, więc dwójka wnosi zero. Jakie są wielokrotności jedenastki, które są w dzielnikach? Też zero. I trzynastki tak samo. W związku z tym z tej pałki ten rycerz nie uzyska nic. Nie będzie go ta pałka leczyć. Takie gwiazdy miał. A zastanówmy się, co jest z czterdziestką dwójką. Zastanawiamy się, jakie są wielokrotności dwójki, które występują w dzielnikach czterdziestki dwójki. dwa, sześć, czternaście i czterdzieści dwa. dwa plus sześć plus czternaście plus czterdzieści dwa i to jest jakaś liczba. Więc to dostaje, może, może policzmy to. czternaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, sześćdziesiąt cztery. Ok? A zastanówmy się teraz jeszcze, jakie są wielokrotności jedenastki, które tutaj są. Bo być może to nam jeszcze dołoży jakichś y, dzielników tutaj. Jedenastki wielokrotności chyba nie ma i trzynastki też nie. W związku z tym ostatecznie z tej pałki uzyska zero, a z tej pałki uzyska sześćdziesiąt cztery. Czyli łącznie odpowiedź dla tego y, rycerza jest sześćdziesiąt cztery. Tak? Dla pewności, co jeśli zamiast trzynastki będzie tu trójka? Tutaj się nic nie zmieni, natomiast tutaj jeszcze weźmiemy wielokrotności trójki. trzy, sześć, dwadzieścia jeden i czterdzieści dwa. Tak? No to jak nam się zmieni wynik? Te, które są zakreślone dwukrotnie, bierzemy tylko raz. W związku z tym dodatkowo będzie trzy i dodatkowo będzie dwadzieścia jeden. Czyli łączny wynik to będzie dwadzieścia cztery plus sześćdziesiąt cztery, osiemdziesiąt osiem. I tutaj też jest osiemdziesiąt osiem wtedy. Uf, no to chyba e, treść zadania co najmniej jest za nami. No to jak można by było o tym myśleć? Co, co tu trzeba zrobić? Po pierwsze, weźmy sobie te pałki wodne, które tutaj rosną. I powiedzmy, że robimy sobie tutaj taką tablicę dwuwymiarową, czyli dla każdej pałki wodnej będziemy się zastanawiać kolej, dla kolejnych wartości gwiazd. Tak? Tutaj będą wychodzić te gwiazdki z wora i będziemy patrzeć, jaka liczba co wnosi. cztery, pięć, sześć, siedem i tak dalej, być może dużo. No to teraz, jeśli mielibyśmy gwiazdę jeden, no to co ona wnosi z trzydziestki piątki? Zmazałam dzielniki, więc trzeba będzie je sobie przypomnieć. Trzydziestka piątka. Dla trzydziestki piątki znajdujemy wszystkie dzielniki trzydziestki piątki, które są jednocześnie wielokrotnościami jedynki. No to to są wszystkie dzielniki. Czyli jeden, pięć, jaki jest jeszcze dzielnik? trzydzieści pięć na pięć jest siedem, plus trzydzieści pięć. Tak, czyli w tym miejscu mam sumę taką. czterdzieści dwa to suma wszystkich tamtych dzielników. Czy pamiętacie, ile to było?
Dziewięćdziesiąt sześć.
dziewięćdziesiąt sześć, czyli wszystkie te dzielniki jeden, dwa, trzy, sześć, siedem i tak dalej. Yy, wszystkie dzielniki dwójki to jest jeden chyba plus dwa, trzy. A tutaj już nie będę liczyć. Ok, zastanawiamy się dla dwójki. Tutaj będzie pewnie zero. Tutaj już się też zastanawialiśmy, wyszło nam, zdaje się, sześćdziesiąt cztery. Tak? Przykładamy gwiazdę dwa. Jakie są wielokrotności dwójki, które są równocześnie dzielnikami czterdziestki dwójki. Wyszło nam suma ich sześćdziesiąt cztery. Wielokrotności dwójki, które są jednocześnie dzielnikami dwójki, to dwa. I tutaj powiedzmy, że tej kolumny nie będę wyliczać, bo zajmie mi to za dużo czasu. Dla trójki tutaj będzie zero, tutaj też coś wyliczaliśmy, które będzie. Dla czwórki tutaj będzie zero, dla piątki tutaj będzie czterdzieści, tutaj pewnie będzie znowu zero. Widać, że ta tablica będzie miała dużo zer, ale na razie się tym nie przejmujmy. A więc jak wypełnimy sobie taką tablicę, tak, to jaka będzie odpowiedź na nasze zapytanie, jak jej szukać tam?
Przychodzi rycerz, który ma wór tych gwiazd, które mamy tutaj wypisane, od jeden do pięćdziesięciu tysięcy zapewne, i ma jakiś dany przedział, który zebrał. Przypominamy sobie ten sam przedział, który poprzednio rozważaliśmy. No i chciałby wiedzieć dla tych swoich gwiazd, jaka jest suma tych liczb na tym przedziale. Oprócz tego, to, to jest trochę za dużo, będzie trzeba robić zasadą włączeń i wyłączeń te wszystkie gwiazdki, które tutaj są. Ok, no to mając zbiór gwiazd, co dokładnie robimy? Wyjmujemy je sobie może z wora, mówimy dwójka. Chcemy znać sumę na przedziale dla dwójki w tym przedziale, który deklarowaliśmy. Odtąd dotąd. Do tego dodajemy to, co jest dla trójki. Yy, może będę, będę to oznaczać jako T od dwa, czyli jestem teraz jakimś rycerzem, który sprawdza dwójkę. Do tego dodam to, co tą sumę dla trójki, bo mam taki wór. Tutaj będę dodawać. Dodać T jedenaście. To gdzieś tutaj pewnie będzie. No to teraz, mając to, zapewne będę chciała odjąć T dwa, trzy. I co to jest T dwa, trzy? To są takie dzielniki tych moich liczb, które są jednocześnie wielokrotnościami i dwójki, i trójki. Czyli to, co tak naprawdę tutaj mam, to nie T dwa, trzy, tylko T od N W W dwa, trzy. Ok? No i będziemy odejmować T od N W W trzy, jedenaście i tak dalej. No i później mamy plus N W W wszystkich trzech liczb, które są w worze. To jest zasada włączeń i wyłączeń. Odpowiedzi na, tych, na te pytania T będziemy szukać w przedziałach konkretnych w tej mojej tablicy. No to jak mamy przedziały i nie chcemy się iterować od, od lewej do prawej, to się robi sumy prefiksowe. Czyli to, co robimy, przepisujemy tą tablicę jako sumy prefiksowe. I tutaj mamy dalej to samo. Ktoś mi powie, ile to jest?
Czterdzieści osiem.
czterdzieści osiem. zero, zero, czterdzieści, zero. I teraz mamy drugi wiersz, to jest dziewięćdziesiąt sześć. czterdzieści osiem plus dziewięćdziesiąt sześć. To jest, ile to jest? sto, sto pięćdziesiąt dwa.
Sto czterdzieści sześć. A nie, to Mhm.
Tak? sto pięćdziesiąt dwa. zero plus sześćdziesiąt cztery to sześćdziesiąt cztery. I tutaj coś dalej. Tutaj wskakuje mi dodatkowa trójka. sto pięćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt sześć.
i coś dalej. Tak? Czyli od lewej do prawej mam sumy prefiksowe. No więc teraz, jak mam takie zapytanie t coś, to jest już konkretna liczba, tak? Czyli szukam t od jakiegoś wiersza i mówię, mam zapytanie na tym przedziale, odtąd dotąd. W związku z tym pytam się o tę liczbę tutaj, jaka jest. Odejmuję tę liczbę, która jest przed nią, tak jak to w sumach prefiksowych jest. Jeśli mamy zapytanie na przedziale od A do B, to pytamy, jaka jest suma na przedziale od, yy, od jeden do B i odejmujemy sumę na przedziale od jeden do A minus jeden. Tak, może żeby było lepiej widać, to gdzieś na górze. Jeśli pytamy się o sumę na przedziale tym, to potrzebujemy od tej liczby, to jest mój prawy koniec przedziału, odjąć liczbę, która poprzedza, czyli sumę wszystkich elementów do tego miejsca. Czyli odjąć tę liczbę. sto pięćdziesiąt pięć minus czterdzieści osiem. Ok, no to mamy takie sumy prefiksowe i zapytania na przedziałach. Czyli potrafimy dość szybko odpowiadać na pytania o te danej liczby. No i to jest wszystko w porządku, tylko że ta tablica nam się nie mieści w pamięci. Bo tych liczb jest maksymalnie pięćdziesiąt tysięcy i tych liczb też jest maksymalnie do pięćdziesięciu tysięcy. Mamy te, te gwiazdki nasze, które nam świecą w dniu urodzin. Więc pięćdziesiąt tysięcy na pięćdziesiąt tysięcy to jest za dużo. Więc wracamy teraz do tych zer, które tutaj się pojawiają. Da się je zredukować. Tak? Jak je zredukować? Wyrzucić je z tablicy. Czyli tworząc teraz, wyobrażając sobie tą tablicę, my zamiast trzymać całą tablicę, będziemy trzymać wektor par indeks wartość, która była niezerowa. Czyli tworzymy taką tablicę, która tutaj, teraz zmazałam sobie ten wynik, to było czterdzieści osiem, tak?
Mhm. Tak.
To sobie tutaj zapiszę już, żeby było łatwiej. czterdzieści osiem. No to w takim razie przy indeksie jeden mam wartość czterdzieści osiem, a przy indeksie pięć wartość czterdzieści. To jest wszystko. W związku z tym pod liczbą trzydzieści pięć ja mogę sobie zapisać, że to jest indeks jeden, wartość czterdzieści osiem, a pod indeksem pięć ja mam wartość czterdzieści. I zużywam tylko dwa pola, które przechowują to. Nie potrzebuję całej tej tablicy wypełnionej zerami. No i tak sobie robię dla każdego, e, dla każdej pałki wodnej, która się tam znajduje. I tutaj będzie jeden, dziewięćdziesiąt sześć, dwa, sześćdziesiąt cztery i tak dalej.
Ok? Jak sobie to przerobię na takie wartości, no to nadal chciałabym mieć sumy prefiksowe. Tak? Więc trzeba, trzeba te wartości od lewej do prawej, jak będziemy iść, sumować, żeby otrzymywać sumy prefiksowe tych, tych liczb. Wystarczy je wrzucić do jednego wora, jakiegoś, który nam utrzymuje porządek po pierwszej współrzędnej, i je pewnie pododawać, jakbyśmy chcieli to, to sobie wyobrazić. Tak? To co się dzieje dalej? Jak już mamy, e, powiedzmy, że mamy jakoś, jakoś to policzone, to, to też nie jest aż tak oczywiste, jak to dokładnie liczyć. Okay? Jedyna, ym, jedyna może uwaga w tym miejscu to, że y, jak będziemy wyznaczać dzielniki tych liczb, to możemy je zrobić do pierwiastka. Czyli do pierwiastka możemy iść, wyznaczyć wszystkie dzielniki, ich odbicie po drugiej stronie pierwiastka i w ten sposób wyznaczyć wszystkie dzielniki, które nas interesują. Ok? Mając, mając dane już te, te tablice, musimy się jeszcze zastanowić, jak to bardziej dokładnie obliczać. To znaczy dla tych kwot, kwot, właściwie dla tych pałek wodnych, być może będą jakieś, jakieś dzielniki, które będziemy chcieli rozważać. A więc pomysł byłby taki, że chcielibyśmy zrobić preprocessing ogólny, czyli niezależnie od tego, jakie mamy pałki na wejściu, my chcemy mieć wszystkie rodzaje pałek wodnych. Dla nich będziemy obliczać, jakie są te tutaj tablice, takie skurczone tablice, mające indeks i wartość. Tak? Czyli robimy sobie taką gigantyczną tablicę, która okazuje się nie jest taka gigantyczna, która ma wszystkie możliwości wysokości pałek, czyli jeden, dwa, trzy, aż do pięćdziesiąt tysięcy. I każ- dla każdej takiej tworzymy wektor tych niezerowych, sensownych wartości, czyli tutaj pewnie będzie wielokrotność jedynki, która jest jednocześnie dzielnikiem jedynki. To chyba jeden, jeden tylko i wyłącznie. Wielokrotność jedynki, która jest jednocześnie dzielnikiem dwójki, to jest jeden i dwa, czyli w indeksie jeden będziemy mieli trzy. I to powinno być tak jak tutaj. W indeksie dwa powinniśmy mieć dwa. Wielokrotności dwójki, które są jednocześnie dzielnikiem dwójki. dwa, dwa. Ok. I tworzymy sobie taką dużą tablicę w ten sposób. I później dopiero dostajemy ciąg i będziemy mieli zapytanie.
No więc jak już mamy, mamy taki preprocessing dla dowolnej, dowolnej możliwości pałek wodnych, to teraz chcielibyśmy tych, tych naszych rycerzy, którzy przychodzą, jakoś obsłużyć. No więc brakuje nam sum prefiksowych. I to, co chcielibyśmy zrobić, to zrobić sobie wyliczanie na bieżąco tych sum prefiksowych. Jak sobie przypomnimy, jak to wygląda na przedziale A B, to jeśli mamy zapytanie o sumę prefiksową, że wcześniej nazywałam to P, suma prefiksowa P, na przedziale od A do B, to są zapytania dla jakiegoś jednego rycerza. I każdy rycerz przychodzi z paroma takimi zapytaniami o różne P, tak? Z włączeń i wyłączeń. To już, to już rozbijamy to na wszystkie takie zapytania postaci, jaka jest suma prefiksowa na przedziale, jaka jest suma konkretnie na przedziale A B w danym wierszu. No więc rozbijamy to na zapytanie od jeden do A minus jeden i na zapytanie od jeden do B. No i mamy dużo takich zapytań i chcemy je wszystkie wrzucić do jednego wora, posortować i odpowiadać na, na, na pytania dla konkretnego rycerza. Powiedzmy, że to jest rycerz numer dwa. To jest też rycerz numer dwa. Może strzałki. To jest zapytanie z minusem, a to jest zapytanie z plusem. Tak? Czyli to, co jest na tym przedziale, dla rycerza dwa mam dodać, a to, co jest na tym przedziale, dla rycerza dwa mam odjąć. A więc jak ja sobie wrzucę każde takie zapytanie do wora i przesortuję, tak, tu są takie przedziały. Od jeden do pięć, od jeden do dwa, od jeden do trzy. Posortuję sobie oczywiście po tym prawym końcu. Tak? To najpierw mam do obsłużenia, tutaj muszę wiedzieć, jaki to jest rycerz i czy z plusem, czy z minusem. Tak? Powiedzmy, że tu jest rycerz dwa z plusem, tu jest rycerz trzy z minusem, rycerz trzy z plusem na przykład. No to teraz będę chciała obsługiwać te zapytania w kolejności od najmniejszych prawych przedziałów. Więc biorę sobie zapytanie na przedziale od jeden do dwa. Tak? No to teraz chcę wyliczyć tą moją tablicę sum prefiksowych, zaczynając od lewej strony, aż dojdę do kolumny dwa. Czyli sumuję sobie te wszystkie rzeczy z tymi wszystkimi rzeczami i otrzymuję sumy prefiksowe, które powinny wyglądać z tego mojego obrazka w ten sposób, że jest jeden i suma jeden i trzy, to jest chyba cztery i tu jest, już nic więcej nie ma, ale tu jest dwa, dwa. dwa, dwa. To jest suma prefiksowa na przedziale od jeden do dwa. To jest moja odpowiedź na, na, tym, na tym przedziale dla, dla pewnych gwiazd. Tak? No to teraz trzeba sobie, e, trzeba sobie przypomnieć, dla jakiego rycerza i dla jakich gwiazd dokładnie to było. Z włączeń i wyłączeń.
I wtedy dla pewnego podzbioru sobie określić, powiedzmy, że, że mamy to jako podzbiór jednoelementowy. Gwiazda dwa nam świeci. No to dla rycerza dwa w jakimś odpowiedziach, czyli wyniki, dla rycerza dwa dodajemy tą, tą gwiazdę, która nam świeci tutaj dwa. Tak? Być może to jest kilka gwiazd, bo być może to jest N W W. Ta liczba tutaj to może być N W W, które tutaj dodajemy. Jeśli to była odpowiedź z, z minusem, trzy minus, no to wtedy w odpowiedziach od trójki odejmujemy to, co się znajduje przy tej gwieździe, albo przy tym, przy tej konstelacji gwiazd, to chyba tak można nazwać. Minus równa się dwa, jeśli o to zapytaliśmy. No i teraz jak przetworzymy ten cały wór, no to zbierzemy w, w tablicy res od results, w całej tablicy wynikowej odpowiedzi dla wszystkich moich rycerzy, którzy się pojawili. Tak? Drobna uwaga jest taka, że to N W W, N W W liczb rzędu pięćdziesiąt tysięcy może wyskoczyć poza pięćdziesiąt tysięcy. No ja mówiłam, że tutaj jest pięćdziesiąt tysięcy, coś nie gra. No ale zauważmy, że w tym, w tej tablicy bierzemy takie wielokrotności tego, co tu jest, które są jednocześnie dzielnikami liczb rzędu pięćdziesiąt tysięcy. Tak? W związku z tym cokolwiek, co jest niżej, będzie miało same zera na pewno, bo nie ma żadnego dzielnika, który byłby wielokrotnością większą niż jest ta oryginalna liczba, tak? Czyli nie ma takiej wielokrotności, na przykład sto dwadzieścia osiem, która byłaby jednocześnie dzielnikiem trzydzieści pięć. I trzeba przeskalować dla większych liczb, dlatego możemy to uciąć na narzędzie pięćdziesiąt tysięcy. W związku z tym tą tablicę sobie wyobrażamy jako rzędu pięćdziesiąt tysięcy. I gdzieś tam w kodzie się pewnie pojawi, jeśli N W W jest większe niż pięćdziesiąt tysięcy, to to, to wynosi zero, to tego nie licz w ogóle. Okay? No dobra.